Dzisiaj człowiek boi się o to, jak go będą postrzegać. Jesteśmy w jakiś sposób zapatrzeni na to, żeby posiadać. I to posiadanie powoduje, że często mówimy o tym, że coś stracimy, a nie, że coś damy. Często mówi się też o pewnego rodzaju wolontariacie, o funkcji społecznej, ale to jest wychodzenie daleko, wychodzenie gdzieś poza tą przestrzeń, w którym żyjemy. A dzisiaj Jezus mówi nawet nie o wielkich sprawach, nie o wielkich rzeczach, nie o czymś, co jest bardzo często, ale mówi o czymś, co ma nam też pozwolić zobaczyć trochę inną perspektywę, żeby dostrzec, że są takie momenty, gdzie trzeba kogoś zaprosić do siebie, żeby z nim pobyć, żeby go spotkać, żeby właśnie mu dać samego siebie, dać także Pana Boga, dać wiarę. Jezus mówi, że mamy zaprosić tych, którzy może w oczach tego świata są najmniejsi. Nieraz miałem takie sytuacje, w których przychodził do mnie ktoś, kto mógłby być tak nazwany, taki najmniejszy. I naprawdę jest to niezwykłe spotkanie, kiedy można z kimś takim porozmawiać, pobyć, nie licząc na to, że ktoś się odwdzięczy. Może warto spróbować, jak ktoś będzie kiedyś obok nas przechodził, nie żeby mu coś dać, ale żeby mu dać siebie.